Przygotuj się na trening z platformy moms myślnik club kropka p l, miejsca pełnego inspiracji, motywacji, przepisów, cotygodniowych nowych treningów. Także dołącz do klubu już dziś. Cześć, witam Cię na Twoim domowym treningu, który zajmie Ci nie więcej niż piętnaście minut, ale co ważniejsze, jest bezpieczny dla Twoich kolan, ale to wcale nie znaczy, że się nie zmęczysz. Do wykonania treningu zachęcam Cię, byś użyła hantle. Bez nich też da radę, ale fajniej, jakbyś jednak z nich korzystała. Dobra, to co? Zaczynamy trening. Ja uruchamiam timer i przystępujemy oczywiście najpierw do rozgrzewki. Ręce mniej więcej na wysokość talii i szybki marsz. Kolana wysoko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wydech, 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 wydech. Ręce szerzej, nogi szerzej. Ręce teraz idą do boku i kopnięcia do tyłu. Hop, hop. Ręce idą do tyłu. I dość. Wdech. Luźny skłon. Wdech. Luźny skłon. Kilka luźnych przysiadów, by rozgrzać nasze nogi. I dość. Łapiemy nasze hantle. Łapiemy nasze hantle. I pierwsze ćwiczenie to jest prowadzenie hantli po ciele, a następnie wyprost. Prowadzimy po ciele i lekki wyprost. Dół. Plecy przy tym ćwiczeniu staraj się zachować prosto. Lekko uginamy nogi w kolanach i wyprost. Skup się na technice. I dość. Ok. Wyprost. Następne ćwiczenie będzie też trochę na koordynację. Ręce przy ciele na wysokości pępka. Nogę prowadzimy do boku, wróć, ręce, wróć. Do boku, wróć, ręce, wróć. Wydech, hop. Wydech, hop. Stopa, stopy cały czas są względem siebie równolegle. Hop. Skup się tutaj na dokładności wykonania ćwiczeń.
Ciach. Bok. Bok. I bok. Doskonale. Teraz stań stabilnie na jednej nodze, która jest leciutko ugięta, druga na czubkach palców. Ręce wyprostuj, ramiona przy uszach i przyciągnij, wyprostuj. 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 Do siebie, od siebie. Wydech, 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 wydech. Doskonale, zmieniamy sobie teraz stronę. Stabilnie na nodze, nie jest przy proście, lekko ugięta. Czubek palców opiera się drugiej nogi, ręce do góry, wydech, do tyłu, wydech. Spokojnie i dokładnie. Doskonale. Stań na środku, stopy stabilnie. Będziemy wykonywały ciosy raz na prawą, raz na lewą, ale ręce wysokość pępka, startujemy i skręt, wróć, góra i skręt, wróć, góra i hop, hop, z czubków palców obracamy, góra, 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 góra. Doskonale. Teraz odkładamy hantle. Spokojny przemarsz do deski. Łokieć, lewy, kolano, lewy łokieć. Przemarsz, kolano, łokieć. O, tak miało być. Kolano, łokieć i przemarsz. Coś mi dzisiaj części ciała się mylą. I jeszcze raz. Przemarsz. Hop, kolano. Hop, kolano. Przemarsz. Tak.
Jeszcze raz. Pozycja. Hop. Kolano. Kolano. Góra. Ok, doskonale. Zostajemy w pozycji niskiej. Leżenie tyłem. Leżenie tyłem. Uwaga. Góra miednica i dół. Góra, tylko lekko opuść, nie odkładaj. Napnij i dół. Do góry i dół. Przytrzymaj, dół. Napięcie i opuść całkiem. Kręgosłup przyklejamy do maty. Opieramy się na dolnych kątach łopatek. Ręce wzdłuż tułowia, nogi. Ok, krótka przerwa i robimy pętlę od nowa. Chwytamy za hantle. I razem z hantlami szeroko pochylamy ciało. Szeroko nogi, a ciało pochylamy. Tak jest, pochylamy. Wykonujemy skłon, ale prowadzimy hantle powolutku, aż do kostek i w górę. Wydech. I dół. Wypinaj pośladek. Minimalny ruch kolana, leciusieńkie ugięcie, ale bez przesady. Skupiamy się tutaj bardziej na stawie biodrowym, na pośladkach. Ok, i teraz ręce wysokość pępka. Stoimy stabilnie, będziemy odwodzić nogę do boku, a potem ręce. I noga, wróć, ręce, wróć. Noga, wróć, ręce, wróć.
Ok, teraz stajemy stabilnie na jednej nodze, delikatnie ugięta i trzymaj tę pozycję. Cały środek ciężkości na tę nogę. Tu z tyłu czubki palców, ręce ugięte i uwaga, wyprost do siebie, wyprost do siebie i wydech, wydech. Skupiam się nie tylko na ruchu, ale też na nodze, na której stoję, stabilnie i równo. Tam nie ma ruchu w kolanie. Doskonale. Teraz druga strona. Znowu na nodze lekko ugięta, stabilnie. Pochylam się delikatnie do przodu. Wyprostowana noga, wyprostowane ręce. Do siebie, od siebie. Do siebie, od siebie. Wydech. Doskonale. Teraz stoję na środku, mocno i stabilnie. Ręce będą kierowały się raz ciosem w prawo, raz lewo i na środku. Prawa, góra, lewa, góra. I jest wydech, góra, skręt, góra. Skręt od palców, góra. Hop, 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 hop. Ciach. Ostatni. Doskonale. Odkładamy hantle. Przemarsz do deski, kolano do łokcia na przemiennie. Uwaga. Przemarsz. Kolano łokieć, kolano łokieć i przemarsz. Wyprost i wydech.
I przemarsz. Wyprost. Hop, hop. Wyprost. Hop, hop. Wyprost. A, prawie, ale możemy sobie to zrobić w ten sposób i usiąść, bo i tak schodzimy do pozycji niskiej. Leżenie tyłem, ręce wzdłuż tułowia. Unieś miednicę, przytrzymaj chwilę, opuść. Unieś miednicę, przytrzymaj chwilę, opuść. Opuszczamy, nie odkładamy całkowicie i wydech. Odstęp, odstęp. Odległość stóp od miednicy taka, abyś czuła napięcie pośladków. Do góry i dół. Przytrzymaj, dół. I zatrzymaj, zostań w tej pozycji, przyklej kręgosłup do maty, ręce unieś dłonią do, pod, do sufitu, nogi i teraz nogi pracują, odstęp brody od mostka, mniej więcej szerokość pięści. Uda, uda się krzyżują. Hop i doskonale. Zostań w pozycji, przyciągnij kolana do barków, oddychaj. Opuść jedną nogę, wyprostuj i trzymaj. Wyprostuj nogę w stawie kolanowym, złap za tył uda lub za boki. Piętą do sufitu, przyciągaj udo do klatki. Ugnij nogę w kolanie, zmień nogi, przyciągnij nogę ugiętą. A teraz wyprostuj ją w kolanie piętą, ciągnij do sufitu, rękoma udo do klatki.
I okej, to tyle na dziś. Dziękuję Ci za ten trening. Liczę, że był bezpieczny dla Twoich kolan, a przy okazji troszkę się zmęczyłaś. Dziękuję Ci za trening i do zobaczenia niebawem na domowej Twojej macie. Pa!